Hej kochani, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj przychodzimy do Was z recenzją Oleandrowego Miecza, czyli kontynuacji Jaśminowego Tronu, czyli części Safickiej Triady.
Zgadza się. Tak.
Czy w sumie to też się liczy jako część Safickiej Triady, czy to jest już kwadrat?
Nie no, liczy się jako Saficka Triada wciąż, no po prostu doczekaliśmy się kontynuacji.
Mhm.
Na początku przyszłego roku doczekamy się też kontynuacji tej, która stała się słońcem, także będziemy mieć, wiecie, dokopytowywane kolejne, e, kolejne tytuły.
Mhm.
Jest tam, za tobą.
Gdzieś tu było. A, no właśnie. I...
E, Jaśminowego Tronu nie ma, bo wylądował u mnie i niestety go nie przywiozłam.
Tak.
E, niemniej to, co, czym możemy się pochwalić, to jest podpisik od Taszy Suri, który zdobyłyśmy na spotkaniu z autorką i z Samantą Shannon w Warszawie, co było bardzo urocze.
Yeah.
I w ogóle sama Tasha Suri była przemiła i, i zrobiła takie bardzo fajne wrażenie, plus z tego co wiem, to chyba, chyba jej się całkiem tutaj u nas podobało i powiedziała, że jest bardzo miło, więc...
Plus dowiedziałyśmy się, że w kolejnym tomie Czasu Żniw Paige będzie w Polsce i będzie jadła żurek. To od Samanty już.
Czy to nie spoiler?
Nie wiem, no, słyszałam, widziałam na Twitterze, że powiedziała przynajmniej jeszcze dwóm osobom, więc chyba nie.
Okej, no dobra, no to...
A jeżeli spoiler, to co jest?
Nieważne to jest w tym momencie.
Żurek.
Dzisiaj wracamy do trylogii Płonącego Królestwa, czy też Płonących Królestw w gruncie rzeczy.
Mhm.
Jakby nie patrzeć. Yy, swoją drogą, yy, dziwna sprawa, ale w ogóle jesteśmy tu z tyłu tej okładki, nie? I w ogóle <laughs> to jest całkiem zabawne. No ale dobra, przechodzimy do konkretów. Jaśminowy Tron skończył się w takim miejscu, powiedziałabym, ten, to zakończenie pierwszego tomu było takie dosyć łagodne, to znaczy w, w pewnym momencie fabuły można było się jakby domyślić, do czego zmierzamy.
Mm.
Yy, i że to, co jakby dzieje się w, Ole- w Oleandrowym Mieczu, no będzie musiało mieć miejsce, bo w Jaśminowym Tronie pod koniec, jeżeli nie czytaliście i nie chcecie spoilerów do zakończenia, no to to jest ten moment, żeby wyjść i do nas wrócić za jakiś czas. Natomiast w zakończeniu Jaśminowego Tronu sygnał był jasny, rozpoczynamy działania wojenne stricte. Malini chce zrzucić swojego brata z tronu i sama zostać cesarzową, a co za tym idzie, będą się działy rzeczy. Mamy Priję, która została w świątyni, która jest teraz, można powiedzieć, głową świątyni na spółkę z Bumiką w gruncie rzeczy, bo one tak dosyć naturalnie podzieliły się swoimi obowiązkami, a z kolei Malini rusza dalej, żeby przekonywać kolejne księstwa, królestwa, kolejnych szlachciców do siebie, a w ostatecznym rozrachunku zrzucić swojego brata, który pali kobiety, z tronu.
Mhm. Tak. Mhm. Na stosie.
E, no i robić rzeczy, tak? No wiemy, wiemy jak to działa. Tutaj w opisie mamy tutaj właśnie jeszcze taką, taką wstawkę a propos tego, że proroctwo bezimiennego Boga okazało się jednocześnie błogosławieństwem i przekleństwem. E, no i to jest prawda. Oczywiście mamy tutaj ten aspekt tego, że Priya i Malini, e, no wiecie, są, są już ze sobą trochę zespolone i, i, i łączy je uczucie, które no, musiało zostać niejako trochę przerwane ze względu na te okoliczności e, polityczne, więc mam tutaj jeszcze taki personalny dramat e, tych bohaterek.
Tutaj głównie w tym tomie skupiamy się oczywiście na narracji wspomnianych Malini i Pri, ale sporo jest tutaj też Bhumiki i jej punktu tak.
Mhm.
widzenia. Jej rozdziały w Jaśminowym Tronie też się ukazywały, niemniej no z racji tego, że też sytuacja się bardzo mocno zmieniła, bo ona już nie jest tylko jakąś tam księżną, bogatą kobietą, która no ma, wiesz, wpływowego męża.
Tak, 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 tak.
Teraz już tego no, męża nie ma i ona sama jest wpływową osobą o zupełnie innej pozycji w hierarchii społecznej niż do tej pory.
Mhm. Zresztą my się też zachwycałyśmy nią przy okazji recenzji pierwszego tomu, e, tym takim zabiegiem z cyklu, no tak, ułożona, grzeczna, miła, kochająca żona, tak naprawdę kawał wstrętnej baby, która knuje swoje rzeczy i wcale nie jest taką ułożoną, dobrą żoną. Więc tutaj wychodzi w pozytywnym znaczeniu, tak, tutaj wychodzimy troszkę właśnie z takim jeszcze większym chyba love interestem w, w jej kierunku, że jakby we, we like it.
Oczywiście wstrętnej w takim pozytywnym tego słowa znaczeniu. Mamy też rozdziały Rao, czyli tego, który zdradził Malini to, co ma się wydarzyć w przyszłości, właśnie tą, tą wspomnianą przepowiednię bezimiennego Boga. Mamy tutaj też drugiego brata Malini, czyli tego, który początkowo miał objąć tron, ale...
Mhm. Chandra.
Znaczy Chandra to ten, co na tronie, a mam tego, tego drugiego na A, którego w tym momencie za nic sobie nie mogę przypomnieć, jak on ma na imię.
Y, Chandra na tronie.
Natomiast no wiemy o tym, że on z tego tronu zrezygnował i właśnie poświęca się wierze, religii.
Mhm.
No i z Malini podróżuje, no niemniej nie wszyscy są tak do końca zadowoleni, że on z tego...
Asiok.
Nie, to jeszcze jest inny.
Co?
Asiok to taki inny, ale to w ogóle nie możemy za bardzo o nim mówić, bo mam wrażenie, że to jest dosyć taki wątek mm, śliski.
Właśnie. Mnie się... No... Ganam. Bo mnie się... Ja w ogóle muszę się przyznać już od razu teraz, że mnie się te niestety y, poboczne powy strasznie mieszały.
Mhm.
Y, I, I w pewnym momencie dochodziłam do takiego wniosku, że mówię, hmm, mniej trochę tego, wiesz, to jest jeszcze Swati,
Tak, tutaj w ogóle mamy więcej punktów widzenia niż...
więcej jest niż było ich w pierwszym tomie i, i tak jak na początku nie miałam z tym jakiegoś takiego wielkiego issue, tak im dalej w las, tym bardziej się tak kurczę denerwowałam, że tak mi troszkę, wiesz co, od, odciągają mnie od meritum troszkę, no nie?
Mhm.
Ale, ale to, to, to takie moje jest, no.
W sensie ten tom ma... O, moje notatki.
<laughs> O T P Couple Goal for real.
<laughs>
Ja ją w końcu finalnie czytałam w P D F-ie głównie niż, niż w tym, więc nie widziałam ich.
Mhm. W każdym razie tutaj...
I te gwiazdki przy O T P.
<laughs> Tak, jest taki O T P moment, ale dobra, no przejdziemy do tego za moment.
Tak, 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 tak.
W każdym razie w którymś momencie oczywiście rozdzielają się te nasze punkty widzenia i, i bohaterowie wyruszają w różne strony. Poza tym, że mamy też nowe perspektywy, nowych bohaterów. W ogóle swoją drogą, jeżeli chcecie zaglądać do listy bohaterów, która jest z tyłu, teraz ty ją otworzyłaś, to weźcie jakby tak, weźcie pod uwagę to, że tam mogą być spoilery w tych opisach, więc jeżeli chcecie sobie już przypomnieć, kto był kim, to lepiej sprawdzać tę listę z pierwszego tomu, żeby sobie po prostu nie popsuć zabawy tutaj.
Mhm. Aditya. Yeah. Mhm. Tak.
Oleandrowy miecz jest takim typowym przejściowym tomem, można powiedzieć, między no, tym punktem startowym, a punktem finałowym, ale w takim sensie, że dzieją się tutaj rzeczy, które oczywiście wiemy, że niejako muszą się naturalnie wydarzyć. Niemniej jest tam coś jeszcze, taki, wiecie co, taki jakaś, jakaś pewnego rodzaju przyprawa, która jest osobiście moim ulubionym fragmentem całego tego segmentu. W którymś momencie Priya opuszcza świątynię, żeby coś zrobić. Nie chcę wam za dużo zdradzać.
Mhm.
Wyrusza, wyrusza w drogę. I Bhumika zostaje w świątyni sama. No niemniej, jak się szybko okaże, nie tak do końca sama. Bo w tym segmencie dostajemy cały nowy wątek i powrót Jakszów. Tylko tyle powiem.
Mhm.
Nie powiem więcej, bo nie chcę tutaj...
Dobrze.
Wiecie, to jest ten najbardziej śliski wątek, gdzie można najbardziej się wysypać, a jednak...
I w ogóle przy drugim tomie zazwyczaj jest taki jeden śliski wątek, o którym tak właśnie, no jakby tutaj wokół tego zagrać, prawda? Więc poprzestajmy tutaj po prostu.
Tak, no Jakszowie to są te postacie, o których oczywiście mowa jest w legendach, w opowieściach, w tych, którzy władają nad ziemią, mają te same moce na przykład co Priya, czy co Bhumika, czyli te osoby, które są trzykrotnie zrodzone z tych wód właśnie świątynnych.
Mhm.
No i okazuje się, że oni tak naprawdę nie do końca są tylko i wyłącznie postaciami z legend, tylko coś się tutaj dzieje i wraz z tym, z tą przepowiednią bezimiennego Boga zaczynają się dziać rzeczy. Co więcej, dla tych z Was, którzy też lubią punkty widzenia osób, które są po tej drugiej stronie barykady, osób, bohaterów oczywiście, mamy też rozdziały z punktu widzenia Chandry tutaj.
Mhm.
Więc dla jakiejś tam części z Was to myślę, że też może być ciekawe, no bo jednak dostajemy w takim razie tą drugą, przeciwną perspektywę i dzięki temu no, jesteśmy w stanie troszkę bardziej zrozumieć motywy, które nim kierują i to, dlaczego robi pewne rzeczy i o co chodzi z tym, że tak bardzo pragnie, żeby Malini spłonęła, tak jak jej siostry, przodkinie i tak dalej.
Tak. Mhm.
I oczywiście ma to y, swój początek w wierzeniach, natomiast no jeszcze za tym coś stoi. Y, więc jeżeli chodzi właśnie o takie elementy, powiedzmy, fabularne, no to wygląda to mniej więcej w ten sposób. No i teraz y, myślę, że tak na dzień dobry to sobie możemy powiedzieć, bo oczywiście, że nie rozmawiałyśmy o tej książce wcześniej.
I nie.
Y, co jest twoim ulubionym wątkiem tutaj? Co ci się najlepiej czytało z tego?
Najlepiej cały ten fragment epistolarny, powiedzmy początkowy, bo on bardzo mocno nakarmi moją potrzebę dwóch kochających się bab, żeby jakby tak, wiecie, wsiąknąć w to i tak zatopić się w tym uczuciu, które już było no fajnie rozwinięte w pierwszym tomie i rzeczywiście jakby ta pierwotna rozłąka, która panuje pomiędzy Malini i Priją, mega mnie wciągnęła.
Mhm. Mhm.
Potem niestety się zaczęłam rozjeżdżać, bo jakby mamy taki, wiecie, trochę tutaj, wiecie, tak mm, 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 tak fabuła trochę miota tymi dwoma postaciami, więc ten wątek też tak, no, ma swoje jakieś tam turbulencje, nazwijmy to tak, ale ja trochę, wiesz co, przyłapałam się na tym, że ja ją troszkę czytam bardziej dla romansu niż dla Polityki i fabuły, no nie? E, co mi się raczej nie zdarza, bo raczej mam takie, że bardzo, wiecie, tak staram się znaleźć wyważenie w swojej głowie, ale dzięki nim trochę się poczułam tak, jakbym wróciła do domu. Potem niestety moje zainteresowanie trochę spadło.
Mhm.
Połowa, gdzieś tak, no ten, ten taki środek był ciężki.
Ja też uważam, że ona trochę utyka w połowie, bo y, cierpi na taki problem, że w wielu tych punktach widzenia powtarzają się podobne informacje i wiesz, bohaterowie mówią o tym, co będą zaraz robić, przynajmniej w trzech powach, <laughs> bo każdy się musi o czymś tam dowiedzieć, każdy musi to skomentować i jakoś się do tego odnieść.
Utyka. Mhm. Mhm. Tak.
I dopiero wtedy jakby przechodzimy do tego, że oni to robią na przykład, nie?
Tak. I wiesz, i troszkę jest tak, że jakby początek jest dosyć powolny, ale taki bardzo bym powiedziała klimatyczno, chciałam powiedzieć enzymatyczny, nie wiem z jakiego powodu, taki, taki wiesz, taki wow, fajnie, robimy rzeczy, no nie, że, że każda, każda z tych postaci gdzieś tam się znajduje w tym punkcie startowym i gdzieś tam się poświęca temu, co jest dla nich w tym momencie najważniejsze, już z jakąś perspektywą, że to się za chwilkę będzie musiało z powrotem zejść, no bo jednak to wszystko na siebie wpływa. Potem jest ten moment przestoju i dopiero końcówka nagle zaczyna wywalać tak trochę, wiesz, płomieniami z tyłka, no nie? I mam takie... Ten środek mnie strasznie zmęczył. Strasznie. W sensie ja żałuję też, że nie miałam na nią więcej czasu, po prostu zwykło terminowo, bo życie e, i tak dalej, ale z drugiej strony się cieszę, bo obawiam się, że gdybym miała więcej czasu, to ja bym się z nią bardzo opierała i bym jej nie skończyła, a to by była zbrodnia, bo jednak końcówkę trzeba znać.
Mhm. No tak, no.
Więc ja bym ją po prostu, wiesz co, tak nawet skróciła o sto stron ze środka. I by było fest.
Mhm.
I dlatego, wiesz, też moje zainteresowanie w ogóle Prią i Malini jest priorytetem dla mnie. Jakby dla tych postaci czytam tę serię i je dwie uwielbiam, więc te wszystkie powy, mimo że dostarczające Ci informacje na temat świata i rozwijające w jakimś stopniu postrzeganie tego, gdzie jesteśmy i jaka jest fabuła, to mnie po prostu męczyły, bo ja chciałam już Pri i Malini.
Mhm.
Wiesz, to jest troszkę tak, jakbym czytała Lopif i bym lubiła tylko wątek północny i by mnie wkurzało południe po prostu, bo ja bym wolała się zająć tamtymi postaciami.
Mhm. Mhm, mhm.
Więc jestem taka... No.
Ja nie ukrywam, że mnie ten wątek Bumiki bardzo wkręcił w tą książkę i to mi się bardzo podobało.
Mhm.
Tym bardziej, że Bumika jest w ogóle taką dosyć y, interesującą postacią pod kątem w ogóle różnych modeli postaci kobiecych, które mamy w fantastyce, bo ona jest y, tą bohaterką, której mam wrażenie trochę wszyscy potrzebujemy, czyli łączy zarówno taką rolę matki z rolą, wiesz, taką zawodową wręcz można trochę powiedzieć, tak?
Mhm. Mhm.
Bo jednak wielokrotnie w książkach fantasy jest tak, że jeżeli któraś bohaterka zostaje matką, to to ją wyłącza jakby, wiesz, z in...
Mhm. Z innych dziedzin życia.
Tak, i wiesz, i jest na to...
Że już to jest troszkę mniej żoną, mniej polityczką, jest mniej kimś u władzy na przykład.
Albo odwrotnie, nie? Że na przykład nie sprawdza się w roli matki, bardziej ją interesuje jej życie zawodowe, polityczne i tak dalej, nie?
Mhm. Władza, tak.
A tutaj jednak udaje się Taszy Suri, wiesz, napisać taką postać, która widzi, wiesz, wiele problemów, które te dwie role ze sobą niosą i to, w jaki sposób można je połączyć i należałoby je połączyć, żeby sprawdzać się na, na obu tych polach.
Mhm.
I to jest taka rozkmina, która w fantastyce, takiej, wiecie, pełną gębą fantastyce, bo o takiej książce tutaj mówimy, wcale nie jest taka typowa i nie jest wcale taka powszednia, dlatego ja jestem w ogóle za to bardzo wdzięczna, bo to w ogóle też uderza w taki, w to, co mnie bardzo wzruszyło na przykład w Dniu Nastania Nocy Samanthy Shannon, nie?
Mhm.
Bo tam też jest podobna rozkmina yy, i wiesz, i jednak one obie jako autorki starają się pisać swoje postacie kobiece w bardzo różnych polach, z bardzo różnymi charakterami, żeby to nie wpadało w takie stereotypowe role kobiet fantasy, nie?
Mhm. Mhm. Takie klisze, no. Mhm.
Więc to jest to, plus fakt faktem, ten wątek Jakszów jest tak turbo creepowy.
Jest.
Jest tak creepowy po prostu. Ja nie mogłabym jakby obejść się smakiem przy nich, no bo to bardzo przemawia do, do tego, co lubię w fantastyce, takiego poczucia zagrożenia, który...
Mhm. Że coś nadchodzi i zaraz nas wszystkich może wywalić z butów.
Tak. I wiesz, że niby mamy tego, wiesz, złoczyńcę, mamy ten cel, wiemy jakby za czym forsujemy, przeciw czemu działamy, ale jednocześnie masz jeszcze coś większego.
To troszkę tak jak Wiedźmin, tak? Że niby tutaj misja poboczna, ale jednak dziki gon nadchodzi.
Tak, nie? To jest, to jest trochę to takie...
Mhm. Ale bym pograła w Wiedźmina.
No to jest takie, wiesz, poczucie zagrożenia, tym bardziej, że ono jest totalnie namacalne w tym wątku, mimo że ani Priya, ani Malini o tym nie wiedzą, nie?
Mhm. Tak, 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 tak.
I na przykład sam fakt tego to jest taki wątek, że Bhumika i Priya mają problem z komunikowaniem się.
Mhm.
To znaczy nie mogą ze sobą rozmawiać w tym wymiarze duchowym.
Jo.
To jest tak creepowe i tak spooky i tak mi się to podobało. Bardzo, bardzo dobre. Ja swoją drogą też na tym spotkaniu z Taszą Suri powiedziałam jej, mając, zaznaczając, że mówię to jako komplement, bo zdaję sobie sprawę, że różne osoby mogłyby to różnie odebrać, że dla mnie Malini jest taką postacią z rodu Cersei z Gry o Tron trochę.
No. No.
Bo z jednej strony jakby rozumiem, że ona, wiesz, nie jest władczynią tyranką i w gruncie rzeczy to chce dobrze.
Mhm. No nie, nie, nie chcę być zła, jakby tak z bazy, jakby tak wejść w nią głęboko.
Tak. Tak, plus no oczywiście musi się y, mierzyć tutaj z różnymi problemami związanymi z tym, że jednak kobiecość jest tutaj rozumiała w bardzo patriarchalny sposób.
Mhm. No nie robi jakby to z niej jakby z bazy osoby bezwzględnej, no nie, że nie ma ona w sobie w tej bezwzględności, tak po prostu jakby z tego, z buta.
Ale, znaczy, no tak z buta, niemniej potrafi być bezwzględna, potrafi być surowa i potrafi być taką postacią, która trochę, no może nie idzie po trupach, ale bardzo inteligentnie kmini, jak te trupy mają paść, ale tak, żeby nikt nie widział.
Potrafi być. Mhm. Mhm. Tak, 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 tak.
I, i to jest, i powiedziałam jej właśnie, że to ona jest taka Cersei-esque, nie? I wtedy Tasha Suri na szczęście powiedziała, że uwielbia Cersei, więc uważa to za duży komplement i że w ogóle fajnie, że ja i chwilkę żeśmy o tym porozmawiały, bo trochę mi brakuje też takich postaci właśnie, again, w fantastyce, gdzie nawet mamy perspektywę stricte kobiecą, mamy dużo kobiecych bohaterek, no to ona, wiesz, ona jest taka gdzieś pomiędzy bielą i czernią, jest...
No. Mhm. No. Mhm. Bardzo łatwo jest w przypadku takich kobiet pójść w taki wątek albo y, bezmyślnego szaleństwa, bezmyślnej bezwzględności, takie na zasadzie ja po prostu rozwalam wszystkich, bo mi się tak chce i nie patrzę na konsekwencje, albo na przykład przerysowania z cyklu Villaina z Sarah J. Maas, tak jak mieliśmy tą Amarantę na przykład, no nie?
Tak, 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 nie?
Że ona po prostu robi źle, bo lubi źle, no nie? I to jest tyle i nic za tym nie stoi.
No,
A tutaj rzeczywiście tak jest, że ta rozkmina, on, ona zresztą od początku ma taką rozkminę, że jakby tutaj trzeba się pouśmiechać, tutaj trzeba się ładnie ubrać, tutaj trzeba zrobić coś tam, to, że pojedziemy bądź nie pojedziemy, albo na przykład pójdziemy, czy nie wiem, zrobimy coś tam, wpływa na to, jak będą nas postrzegali, więc trzeba to zrobić pod publikę i coś tam, coś tam, więc pod tym względem jest bardziej po tej stronie kalkulującej, manipulującej.
tak. I totalnie mnie to jara bardzo, więc tej dwójki Priya Malini, no to Malini jest moją ulubienicą, jakby nie ukrywam tego.
Mhm, no. Mm. Mhm.
Ale wszyscy wiemy.
Ale I, I, I quite get it. W sensie ja nie potrafię troszkę wybrać, bo z jednej strony, wiesz, to taka um, trochę chciałabym powiedzieć świętojebliwość, <laughs> bo momentami ma takie zapędy, prawda, że wiesz, jednak ona jest przedstawiana jako ta, ta postać bardziej taka, wiesz, dobra, tak, ona jest tu, wiesz, ona jest już prawie jak bogini Maryja i tak dalej, ona trzykrotnie zrodzona, pitu pitu. Tak finalnie mam takie I like them both. W sensie, wiesz, jakby może nawet jestem bardziej zakochana w idei ich razem niż w nich jako jednostkach.
Mhm. Rozumiem.
I have issues.
Okej. No w każdym razie ja bardzo bym chciała powiedzieć wam otwarcie, która scena jest moją ulubioną, bo mam taką zdecydowanie ulubioną scenę z tego tomu.
<laughs> Mm.
Taką totalnie, jednoznacznie.
Czy to jest ta, co była tu podpisana jako O T P?
To jest moja druga ulubiona scena. To jest, to jest tak uro... Wykrzaczysz to.
Nie.
W sensie wykra- musisz to wykraczyć.
A, okej, no.
Musisz to wykraczyć. To jest scena. To.
No.
To.
Mhm.
Tak.
Mhm.
E, natomiast, <laughs> dobra. E, natomiast moją taką jednoznacznie i totalnie e, ulubioną
Rozmawiałyśmy o tym dzisiaj.
<laughs> I know. I know.
Anyway.
<laughs> Ale taką moją jednoznacznie ulubioną sceną jest jedna sekwencja z końcówki, z finału, gdzie znajdujemy się już w stolicy i dochodzi do starcia Malini z...
No. Mm. Okej.
I won't tell you! Nie chcę wam psuć zabawy i tej z perspektywy, że ona nadchodzi, tak?
Mhm.
Jakby...
No.
Także to... To było dobre, to było dobre, tam się działy rzeczy, wiecie, ludzie padali na podłogę i w ogóle tam...
Plus jeden.
Hatrz, i abrakadabry i różne rzeczy takie się tam działy, także podobało mi się to bardzo.
Hacz.
E, no, Trzeci tom wyjdzie za czterysta milionów lat, bo z tego co wiem ma nie wyjść w drugim, chyba w przyszłym roku, tylko albo jakoś pod koniec przyszłego roku.
Jak to?
E, no, ma się nazywać The Lotus Empire, czyli,
Musi wyjść szybciej, bo ja zapomnę i będę musiała robić reada.
czyli Lotosowe Cesarstwo albo Imperium, nie, jak to woli.
Aha. No to jest tylko, że w przygotowaniu.
Wydaje, bo on jeszcze nie wyszedł za granicą.
A, no dobra.
I on ma wyjść za granicą jakoś w, chyba pod koniec tego roku, jak nie w ogóle w przyszłym roku jeszcze, że na początku dwa dwadzieścia pięć, albo pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego, także my sobie jeszcze trochę poczekamy na ten trzeci tom i to jest trochę bolesna perspektywa, że nie dostaniemy tego ostatecznego finału i rozwiązania tego wszystkiego, co tu się dzieje, bo jednak plot twist na to końcu jest.
What? Mhm. No tak. Jest.
I zakończenie dla wielu z Was może być łamiące serce. I może być takim...
Ty coś mówiłaś, że baczałaś.
Nie, na tym nie akurat.
Nie?
Tutaj nie.
Okej, to ktoś inny mówił, że baczał.
Chyba Bartosz.
A, to może był Bartosz.
Tak, bo Bartosz jest bardzo, bardzo wkręcony w tą serię, także myślę, że to był on.
Mhm.
No... Taki ten, to jest taki finał rozgoryczenia. To jest trochę tego rodzaju końcówka.
Mhm. No, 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 no. I... No cóż, no, dajcie znać, jak się zapatrujecie. Czy czytaliście może już Jaśminowy Tron yy, i zjedliście Oleandrowy Miecz, bo my jesteśmy trochę w ogóle spóźnione z tą recenzją. Ona miała być...
To jest ostatnia w ogóle recenzja w tym roku.
I to jest w ogóle trzysetna recenzja.
Tak?
Tak, to jest jubileuszowa recenzja. Ludzie już tam spekulowali, że może coś fancy zrobimy. Yy, niestety nadal nie udało mi się Anny namówić na zrobienie recenzji Zaćmienia.
Dajcie spokój.
Ja bym bardzo chciała, naprawdę, bo to był ciężki rok, ja bym chciała się odmurzyć, jak w styczniu.
Ale to kto ci broni czytać tego?
Nie będę sama cierpieć!
I tak mam jeden egzemplarz.
Ja sobie mogę kupić e-booka i sobie zgrać.
Ale ja czytam Caraval.
A możemy sobie odpalić nawet audiobooka. Zresztą stara, brniesz przez Caraval! Książkę tak...
Brnę? To ja już jestem w trzecim tomie, ja to w ogóle w tydzień przeczytałam dwie książki.
No to Zaćmienia trzysta stron nie przeczytasz w tydzień?
O, no różnie to może być.
Dawaj, w, w styczniu zrobimy.
Zobaczymy. Co...
Na dobry początek roku. Zanim zaczniemy już taką pracę, pracę, to zróbmy tego.
Zobaczymy, co się da zrobić, moi drodzy. W tym roku czekają nas jeszcze podsumowania. I tak jak wspominałyśmy w jednym z poprzednich filmów, robimy sobie krótką przerwę tutaj na kanale. Będzie nas o wiele mniej w social mediach. Taki, wiecie, około sylwestrowy, świąteczny urlop bierzemy.
Ale nie bójcie się, bierzemy ten urlop po to, żeby pisać trzeci tom Fagi.
Tak? I nadrabiać książki.
I narabiać książki.
Także podejrzewam, że zresztą już mamy umówione rzeczy na styczeń.
Tak!
Rzeczy się czytają.
Więc same dobre rzeczy przychodzą w przyszłym roku i miejmy nadzieję, że tak tylko zostaje, że będą tylko dobre. Więc tak, no, y, widzimy się w podsumowankach. Dajcie znać, czy czytaliście już na razie dulogię, a niedługo już trylogię y, Taszy Suri i do zobaczenia następnym razem. Pa!